Siemanko, tutaj Rykski. Ja przed startem odcinka powiem tylko tyle, że dużo paczek tutaj nie zostało pokazanych, że zrobiłem bardzo dużo rozbudów też, nic nie leciało, ale finalnie udało się coś trafić, więc oglądajcie do końca. I taka mała prośba, ostatnio wyszedł mój numer, na którym siedziałem mega, mega, mega długo, więc mam nadzieję, że lukniecie. Wiem, że prawdopodobnie dużo osób po prostu na to nie spojrzy, ale może będzie ta garstka osób, które mi pomoże, wejdzie, oceni może w komentarzu. Więc ja już nie przedłużam, życzę wam miłego oglądania i siemka. W dzisiejszym odcinku RTG po prostu ciągle będziemy otwierać paczki i odcinek się skończy, jak trafimy coś serio grubego. Więc zaczynamy tutaj tymi pięcioma paczkami z jakiejś rozbudowy zaawansowanej. Ja w ogóle nie robiłem tych rozbudów, więc mówię, kontentu mam nad wyraz i myślę, że mam na tyle tych paczek, że po prostu coś trafimy, a w pierwszej paczce trafiamy Kokę, który nie wiem, czy jest dobrą przepowiednią, ale 84 się przyda. Paczka za 45 koła i Sommer. Okej, nie jest najgorzej, mogło być dużo lepiej. Mam też mało kart w klubie, więc każda karta nam bardzo pomoże. Paczka za 25 koła i nic. Kolejny raz Sommer? Serio? Dobra, więc to przepalimy, bo chyba nie ma co marnować Sommerka. Otwieramy nią i nic. Ale się opłacało. No dobra, walkout. Ale to tylko walkout w lipcu praktycznie. Dobra, paczka za 50 koła i nic. W ogóle te karty są w paczkach? Ej, dobra, to może być coś. A troll jebany. Dobra, paczka za 100 koła. Serio? My w tych paczkach nie mieliśmy walkoutu, bo tam co walkout wyleciał, to nie była paczka za to. I nie ma nic. Pau Torres. Ciekawe, ile będą warte paczki, które otworzę w tym odcinku. Ale na razie jest kupsko. Ginter. Mega paczka tym razem. Zobaczymy, co nam da. Na razie nie wydałem kasy, więc jest git. Ale my trafiamy kupsko. Ten odcinek będzie trwał 3 godziny, nie? Zaraz, paczka Elektrum. Nie ma nic. Boże, są takie fajne karty. Niech nam trochę wleci tych wyżej ocenionych, bo potem sobie jakieś plusy pootwieramy. A plusy, no, myślę, że dadzą nam coś. Okej, Alberto Calabria. Kolejna giga paczka. Nie ma nic. Przecież jakbym ja trafił, nie wiem, jakąś kartę w pierwszej, drugiej paczce, to już bym miał odcinek. No tutaj będę szukał 5 lat, chociaż tyle, że z tyle gry będziemy mieć, bo w ogóle nie mamy. Paczka za 50 koła.
To są jaja. No to są jaja. Więc przepalamy Lesmelu. Będzie to pewnie nieopłacalne, ale trudno. A kończy się moja katorga. Nie? Toni Kroos na pojedynczym walkoucie. Ja nie mogę. Tyle paczek otworzyłem. Patrzcie, ikona. <laughs> Paczka za 100 koła. Nie ma nic. Totalnie nic. Płatin kolejny raz. 8-4, jakie te piki są słabe. Dobra, mamy dwa piki, więc nie za dużo, ale zawsze coś. I o Boże, 8-2. Tu masz gwarancję 8-1 razy 4, masz 8-2 dostajesz. Tu 8-3, nie, te piki są tragiczne. Inform. Sims. Simsa trafiłem. Patrząc na te piki, to trafiłem coś niesamowitego, nie? Okej, przepalamy ostatni skład. Ostatni skład leci. Jeszcze będzie jedna paczka przed. Zmieniam zdanie i zobaczymy, co utrzymamy. Belgia. Czy uda nam się trafić kogoś super? Oby tak, bo ja już nie wiem, co mam myśleć. I trafiamy Niemca, okej. Napastnika. Undav. On ma 95, okej, jest to bardzo duża ocena. 98 strzelania, wow, ej. Dobra, 400k, nie wiem, czy to nie są jego widełki, ale ja to uznaję po prostu za dobry traf i kończę tą męczarnię.